Ze mną już jest młody podróżnik Tony Kososki, autostopowicz. Witaj, Tony.
Cześć.
Przyjechałeś autostopem?
No pewnie, jak inaczej.
<laughs> Jak długo ci zajęła podróż?
A przez Białystok jechałem jeszcze jakoś dookoła trochę. Z Białegostoku z Białegostoku do Warszawy jakieś 2 godzinki, więc luźno, a z Gdańska do Białegostoku z 7-8 godzin.
Czyli ile? A podróż do Ameryki Południowej?
Samolotem 10 godzin.
A po Ameryce Południowej?
471 dni.
Skąd pomysł i jak się przygotowywałeś do tej podróży?
No, problem jest taki, że właśnie ja się nie przygotowałem do tej podróży. Ja jeszcze w Madrycie na lotnisku mi się plecak porwał cały, więc ja tak naprawdę pojechałem do Rio de Janeiro na mundial, tak, żeby być wolontariuszem na Mistrzostwach Świata. I potem stwierdziłem, że jak już jestem na miejscu, to fajnie byłoby trochę dalej pojechać. Stwierdziłem, że 2 miesiące początkowo, które były planowane, to będzie na pewno za mało. I fajnie byłoby odwiedzić Machu Picchu, pojechać może dalej do Kolumbii, może aż do Meksyku. No i wtedy wyszedł autostop, bo to jedyny środek darmowy, żeby...
Byłeś na tym meczu, tym pięknym, kiedy Messi strzelił gola, tak? Chyba 2-1 mecz na mundialu.
Byłem... Tak, to byłem, jak był Messi, to też strzeliłem. Messi tak ładnie strzelił, że piłka poleciała jak w PlayStation, tak, nie wiem, czy do kamery to będzie widać, tak po prostu zakręciła. Ale gol Messiego to nic w porównaniu z golem Jamesa Rodrigueza, który strzelił w meczu 1/8 pomiędzy Kolumbią i Urugwajem. To było coś niesamowitego, co myślałem, że po prostu klatka piersiowa mi się zmiażdży od ciśnienia, bo cały stadion był żółty, wszyscy Kolumbijczycy.
A na mnie większe wrażenie chyba zrobiło Machu Picchu i gejzery w Boliwii i Chile. To było zapierające wdech w piersiach. Opowiedz o tym.
No, to było też coś niesamowitego. Machu Picchu, wiadomo, to poznanie kultury Inków trochę. Tam musiałem dostać 30 km iść na piechotę, bo nie miałem pieniędzy, żeby zapłacić tam $140 za jakiś pociąg, a gejzery wyszły też w taki sposób, że to nie była aż taka tania taka wyprawa i po prostu znalazłem jakby możliwość pojechania za pracę.
Mhm.
Pracowałem jako trochę tłumacz, trochę organizator grupy. No gejzery niesamowite. Boliwia w tej części południowo-zachodniej jest przepiękna, to wygląda jak inna planeta. Salar de Uyuni jest cały biały, wygląda jak Mars, a te gejzery i góry, i wulkany, i granica w ogóle między Boliwią i...
A to jest gdzie?
To jest stacja benzynowa w Brazylii, tutaj z tym panem.
Aha, Brazylia. Mhm.
Tak mnie znajomi straszyli, że autostop jest niebezpieczny, straszny, a tutaj wziął mnie pan kierowca, zaprosił mnie na obiad. Jak widać, gotujemy, potem jeszcze pozmywaliśmy. Bardzo miła osoba, portugalski trenowałem w samochodach, hiszpańskiego też się tak uczyłem.
No właśnie, po angielsku czy po portugalsku, czy po hiszpańsku może się porozumiewałeś?
W Brazylii po portugalsku, w dalszej części po portugalsku, portugalsko-hiszpańsku, a potem po hiszpańsku, bo tak jak mówię, jeżdżąc autostopem z ludźmi rozmawiałem i wjeżdżając z Brazylii znałem portugalski, douczyłem się go, że tak powiem, ale im dalej w las, czyli dalej w tą hiszpańskojęzyczną Amerykę Południową, tym ten portugalski się zmieniał, bo języki są bardzo podobne, się uczyłem na zasadzie zamiany słów, typu chorar to jest płakać po portugalsku.
I llorar to jest po hiszpańsku, czyli wszystko co na szy, to na j zamieniam. Perfekcyjny hiszpański.
W którym momencie twojej podróży, bo pojechałeś jako wolontariusz, tak? A w którym momencie postanowiłeś, ten pomysł się zrodził, pojadę autostopem, zwiedzę resztę Ameryki Południowej?
Tak. Pomysł sam już wyszedł jeszcze będąc w Europie, właśnie to Machu Picchu. Zobaczyłem, gdzie Machu Picchu leży, to było niedaleko, no to jest 5000 kilometrów, ale to nie jest aż tak daleko tak naprawdę. I wtedy wiedziałem, że no nie będzie mnie stać na to, że z kapitałem, który miałem, nie będzie mnie stać na to, żeby opłacić autobusy, opłacać hotele, opłacać jeszcze jedzenie. Więc wtedy wyszedł pomysł autostopu i spania w namiocie, to po prostu nie musiał wychodzić. On jest we mnie po prostu już, więc tak to było.
Mhm.
No i wziąłem się po prostu w garść. No znajomi mówili, że nie, że nie warto, że niebezpiecznie, że cię zabiją, potną, że Brazylia to nie Europa. A ja twardo do faweli raz też mieli mnie zabić, a potem autostopem gdzieś tam z Rio w górę.
No właśnie. Mieszkałeś w fawelach, ale mieszkałeś po prostu u ludzi, których nie znałeś wcześniej? Czy miałeś tam znajomych, czy po prostu się gdzieś rozlokowałeś z namiotem, tak jak mówiłeś?
W faweli nie mieszkałem.
Mhm.
W faweli byłem tylko na imprezie, gdzieś tam zwiedzałem, wschód słońca oglądałem.
Mhm. Na imprezie z kim?
No ze znajomymi zabrali mnie tam baile funky, jest coś takiego.
Z Polski?
Nie z Brazylijczykami, z tego, z wolontariuszami pozostałymi, bo tam się no, zapoznaliśmy, na wolontariacie była większość Brazylijczyków, ale byli ludzie z całego świata, to jest okazja, żeby poznać ludzi, to jest też fajne przeżycie, oprócz meczy, oprócz tego wszystkiego. A u kogo mieszkałem? No, jeżdżąc autostopem, ludzie w Ameryce Południowej są bardzo otwarci. Wsiadając do samochodu nie znamy człowieka, ale wysiadając to już jest nasz kolega i tak właśnie mieszkałem u nich, zapraszali mnie na obiad, czasami nawet dawali mi pieniądze w ogóle z własnej woli, jak się dowiedzieli, że ja gdzieś z Rio de Janeiro już 20 tysięcy przejechałem, że w tych podartych sandałach, że w tej brudnej bluzce i te same banany jeszcze tak człowiek patrzy.
Czym najczęściej jeździłeś? Jakim środkiem komunikacji?
No tak jak tu widać na przykład na zdjęciu, to jest samochód, siedzę sobie w bagażniku ciężarówkami, takimi normalnymi jak nasze, w Peru najwięcej ciężarówkami, osobówkami, a w Boliwii to najczęściej jakby na pace. Jest ciężarówka, która po prostu jedzie przez kraj, przez miejsca do miejsca. Człowiek sobie na tym zarabia. Chce od nas pieniądze, ale wtedy trzeba powiedzieć, że wie pan, no ja już daleko jadę, nie mam tych pieniędzy. Naprawdę ja oszczędzałem jakikolwiek grosz. No jakoś się dogadywałem z tymi ludźmi, że mi pomagali krok po kroku, więc tak to mniej więcej wyglądało. Czasami motorami jakimś jeździłem, no i właśnie łodzią. Też łódką się dostałem, 5 dni płynąłem gdzieś tam do miasta Iquitos w Peru, to jest się gdzieś tam, gdzie Amazonka się zaczyna, tam się płynie przez rzekę Ucayali.
I to najdziwniejszy środek lokomocji?
Zastanawiałem się, bo to pytanie czasami pada, jaki jest najdziwniejszy środek transportu, gdzie To chyba ta łódź jednak by była, bo to jest takie, no dla ludzi, którzy podróżują dużo, łódź to nie jest nic specjalnego, ale dla osoby, która usłyszy, że ja Amazonką płynąłem autostopem, łodzią, to jest coś takiego, że chyba to jest niesamowite.
I jaki to był?
Bo tak zazwyczaj to no, na koniu nie jechałem, a samochód czy ciężarówka, no czy paka z tyłu, tak, to są takie, ja już przywykłem, więc no, ta łódź byłaby takim chyba najciekawszym, czym mógłbym się pochwalić.
A co cię najbardziej zaskoczyło podczas tej długiej podróży?
No najbardziej mnie Wenezuela jako kraj zaskoczyła cała i cena paliwa w Wenezueli. Pamiętam, miałem <laughs> no, <laughs> żenująco niska.
Wysoka? Niska? Żenująco niska.
Miałem 12 groszy ze sobą w przeliczeniu. Pytam się pierwszego człowieka, którego spotkałem, ile za to kupię, ile litrów za to kupię, bo wiedziałem, że jest tanio. No i on tam wyciąga kalkulator, liczy, stawia kreski na kartce, pierwiastki już wyciąga. No już 5 minut mija, sobie myślę, no proszę pana, ja tak bym chciał wiedzieć, no litr, półtora, już nie muszę wiedzieć, że litr 53 mililitry. Pan po przeliczeniach mówi, no po tych 5-10 minutach z 3 razy jeszcze resztę dostanę, czyli za 3 grosze można 42 litry zatankować.
Mhm. Ale jeżeli ty nie jeździłeś samochodem, to dlaczego cię to zaskoczyło?
Zaskoczyło mnie, bo no, trudno jest nie zwrócić uwagi, jeżeli u nas litr kosztuje tyle, co tam <laughs> 1000 litrów.
Zwracałeś na to uwagę? Czy po prostu 1000 litrów?
Więc to było naprawdę niesamowite dla mnie i no, zaskoczyli mnie też złodzieje w Ekwadorze, bo mnie w 3 minuty okradli, a Ekwador tak w miarę porządnie się prezentował. No i no, wiele rzeczy jeszcze mnie zaskoczyło, ale to jest...
A jak sobie poradziłeś? Jak byłeś okradziony?
No, szukałem pomocy w ambasadzie, nie dostałem jej niestety. No jakoś musiałem no, przetrwać to. Ja mówię zawsze, że być w Ameryce Południowej, nie zostać okradzionym, to tak jakby w niej nie być trochę. Gdzieś tam wśród autostopowiczów czy podróżników temat kradzieży zawsze się przejawia, bo to czy telefon, czy coś. Cieszę się, że to było bezboleśnie po prostu i no, musiałem przełknąć to i jechać dalej. No. Byłem bez telefonu kolejne 8 miesięcy i było mi z tym dobrze, byłem całkowicie wolny. Nie dość, że bez pieniędzy, bez telefonu, już nie musiałem rąk w kieszeni trzymać, już byłem szczęśliwy, nie miałem nic do stracenia, więc jedynie nawet...
Mhm. A zdjęcia kto wykonywał? Znajomi?
To są akurat zdjęcia w Brazylii, z Brazylii te, które się przewijałem, więc wtedy ja jeszcze miałem telefon, a właśnie aparat zawsze jakoś się układało, że miałem. Jak mi się zepsuł telefon, to 2 tygodnie później kupiłem jakiś tam aparat w Boliwii na początku mojej podróży. Jak mi się aparat zepsuł i telefon mi ukradli, to gdzieś właśnie ludzie w Kolumbii, którzy mnie wzięli na stopa raz, przenocowali 2 tygodnie, słuchaj, dali mi aparat na przykład, powiedzieli, dobra, weź, bo ci się bardziej przyda. Więc przez tą podróż, no większość jest udokumentowana, filmiki jakieś tam są, tylko no powiedzmy z tych 16 miesięcy może nie mam zdjęć z miesiąca, jakbym tak zsumował wszystko do kupy, nie?
Prowadzisz bloga i tam postujesz zdjęcia i historie z podróży nie tylko za granicą, ale to również z Polski, tak?
Tak. Teraz jeżdżę po Polsce, ogólnie prezentację robię z tej całej podróży, tak? I na blogu nie jestem tak bardzo aktywny jak na stronie facebookowej. Na blogu mam zamiar przed świętami jeszcze opublikować kilka wpisów odnośnie zaginionego miasta w Kolumbii, bo to też mnie zaskoczyło, niesamowite miejsce, odnośnie Wyspy Słońca w Boliwii, bo o tym zapomniałem napisać, kilka nowych fotek się pojawi, ale obecnie jestem bardziej aktywny na Facebooku, no bo jednak to jest takie codziennie coś się dzieje, więc no to się bardziej nadaje do takiej komunikacji, wiesz, od razu.
Planujesz na święta jakąś podróż?
Do domu, <laughs> z Warszawy autostopem.
Jeszcze jedną prezentację mam, więc planuję ustroić choinkę, planuję z rodzicami spędzić ten czas z rodziną, no i dalej zobaczymy. Po świętach będę pisał książkę, więc to jest takie największe wyzwanie w chwili obecnej. A po książce prawdopodobnie przyjdzie głód podróży, więc już tam planuję przepłynąć ocean jachtem, czy może w kierunku Azji się udać, nie wiem. Wiem, że wszystko jest możliwe, więc no, gdzieś tam ruszę w jakimś kierunku.
Życzę, abyś w nowym roku dokończył wymarzoną książkę, aby podróże sprawiały jak najwięcej przyjemności, żebyśmy zobaczyli z nich zdjęcia albo filmy.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję również za zaproszenie.